W tej chwili boska odpowiedź jest dla ciebie dostępna. Boskość jest gotowa zaaranżować zdarzenie, które rozwiąże i zrewolucjonizuje panujące okoliczności. Istnieje w tobie pragnienie, tęsknota za boską interwencją, wyzwanie, które postrzegasz jako nie do pokonania. Królestwo, w którym twoja siła jest niewystarczająca, a w tym momencie boski pragnie przekazać wieści o rozwijającym się wydarzeniu. Szept od Boga rozbrzmiewał wewnątrz, identyfikując osobę potrzebującą tego objawienia. Zachęcamy do zrozumienia, że nadchodzące wydarzenie zostanie powołane do życia. Podczas gdy specyficzna natura tego wydarzenia wymyka mi się, jest pewne, że opatrzność zamanifestuje się poprzez to wydarzenie. Wydarzenie to ma na celu dokonanie transformacji, odwrócenie trajektorii i pozostawienie niezatartego śladu zmian. To wydarzenie jest gotowe do przekształcenia, rozwiązania i rozświetlenia Twojej najgłębszej istoty. Jeśli Twoje serce rezonuje z tym przesłaniem, oznacz je jedenaście. Jedenaste. Bóg potwierdza, że ten, kto napotka te słowa, ponownie zostanie otoczony radością. Rozbrzmiewa proklamacja, Twoja radość zostanie przywrócona. Chociaż od ostatniego uniesienia minęło trochę czasu i mogły popłynąć łzy, możesz być pewien, że Bóg obiecuje, że nadchodzące wydarzenie będzie powodem do radości. Dzięki temu wydarzeniu odrodzi się nadzieja, ponieważ pojawi się aspekt, który nie ma już wpływu, coś, co przestanie naruszać twój spokój, siła, która nie podważy twojej niezachwianej wiary w boskość. Starożytna przypowieść przyciąga naszą uwagę, odsłaniając ukrytą prawdę w celi więziennej. Bóg zamierza oświetlić potężne objawienie poprzez tę metaforę. Przypomnijmy sobie Pawła i Sylasa, uwięzionych w więzieniu, których głosy wznosiły się w modlitwie i uwielbieniu, co doprowadziło do wydarzenia, które rozerwało ich łańcuchy i wyzwoliło wszystkich w tym miejscu zamknięcia. Wydarzenie zamanifestowało się, odblokowując ograniczenia, zapoczątkowując nowy pęd, burząc bariery, które hamowały postęp. W tym momencie wyobraź sobie łańcuchy spadające kaskadowo na ziemię, symbolizujące zdecydowane działanie boskości w celu rozmontowania uwięzień, które cię usidliły. Aspekt przywiązał cię do okoliczności, które wywołują bezradność i bezsilność. Zakorzeniło się przekonanie, że tylko boski cud może złagodzić tę trudną sytuację, tylko nadprzyrodzone może rozwikłać tę sieć. Jeśli twoja wiara jest zgodna z tym przekonaniem, wpisz siedemset siedemdziesiąt siedem.
Boskość daje objawienie, że obecne nieszczęście jest wynikiem kajdan nałożonych przez przeciwne siły. Istnieje element usidlony, będący celem sideł przeciwnika. Często przypisujemy winę czynnikom zewnętrznym, okolicznościom, jednostkom lub środowisku, pomijając duchową istotę trudnej sytuacji. Boska iluminacja przekazuje, że wyzwanie, przed którym stoisz, jest konsekwencją łańcuchów zaaranżowanych przez przeciwne energie. Często w obliczu przeciwności skłaniamy się ku oskarżaniu okoliczności, osób wokół nas lub samej sytuacji. Jednak Bóg kieruje do nas zaproszenie, zachęcając nas do duchowego rozeznania. Aby zrozumieć, że u podstaw wyzwania leży sfera duchowa wymagająca uznania. Zrozumienie podstawowych nurtów naszego życia wiąże się z uznaniem trwającego duchowego konfliktu. Celem przeciwnika jest spętanie, ograniczenie i udaremnienie boskiego celu i potencjału, który w nas drzemie. Stosując subtelne i zwodnicze taktyki, wróg usidla nas w okolicznościach odbiegających od Bożych intencji. Zamiast przypisywać winę jednostkom lub czynnikom zewnętrznym, konieczne jest kultywowanie duchowego rozeznania, odkrywanie prawdziwych motywów stojących za wyzwaniami, które napotykamy. Kiedy zrozumiemy duchową naturę problemu, stworzymy przestrzeń do poszukiwania rozwiązania dzięki Bożej mocy i przewodnictwu. Bóg zaprasza nas do spojrzenia poza powierzchnię i wzięcia udziału w duchowej bitwie, uzbrojonej w narzędzia, które On nam dostarczył. Nasza walka nie toczy się przeciwko zwykłemu ciału i krwi, ale przeciwko duchowym siłom i panowaniu. Zamiast poddawać się przygnębieniu lub porażce, jesteśmy wezwani do poszukiwania boskiego wglądu i kierunku poprzez modlitwę. Bóg wyposaża nas do konfrontacji i przezwyciężenia łańcuchów nałożonych przez przeciwnika, ujawniając strategię demontażu kajdan, które nas ograniczają i utrudniają dostosowanie się do jego celu. Rozpoznając duchową istotę wyzwania, zapraszamy Boga do nadprzyrodzonej interwencji w naszym życiu. On uzdalnia nas do triumfowania nad przeszkodami, pokonywania przeciwności i smakowania prawdziwej wolności. Bóg jest architektem upadku wroga, rozrywaczem łańcuchów i przewodnikiem do triumfu. Niezwykle ważne jest, abyśmy pozostali dostrojeni do ruchu Ducha Świętego w naszym życiu. Wiąże się to z pielęgnowaniem zażyłości z Bogiem poprzez Pismo Święte, modlitwę i społeczność z innymi wierzącymi. Czyniąc to, przygotowujemy się do rozeznawania duchowych wymiarów naszych okoliczności i działania w harmonii z Bożymi intencjami.
Nie zniechęcaj się ani nie uciekaj się do wskazywania palcem w obliczu okoliczności. Zamiast tego pokładaj ufność w potężnym Bożym działaniu w twoim życiu. Uznaj Jego ukryte działania, zapoczątkowujące wydarzenie, które może przynieść transformację, wyzwolenie i przywrócenie. Zakotwicz się w niezachwianej wierze i przyjmij przewodnictwo Ducha Świętego, ponieważ Bóg jest gotowy rozerwać łańcuchy wroga i obdarzyć całkowitą emancypacją. Objawienie przychodzi do mnie, potwierdzając, że korzeń tego problemu jest duchowy i stanowi przeszkodę utrudniającą postęp. Jednak Bóg wzywa mnie do zagłębienia się w tę zagadkę, ponieważ w niej leży Twoja ścieżka naprzód. Twój ruch zostanie przywrócony, przeszkody zostaną usunięte, a paraliż zniknie z Twojego życia. Jeśli to rezonuje z Twoim duchem, oznacz to dwanaście, dwunaste, dostrzegam poruszenie, początek postępu, przywrócenie rytmu życia. Tam, gdzie kiedyś panowała stagnacja i bezwładność, pojawia się nowy pęd, kierowany boską ręką. Bóg przekazuje mi, podziel się z nimi, że rozwijający się ruch zwiastuje nowość. Zbliżające się wydarzenie na Twoim horyzoncie obiecuje nową trajektorię. Na horyzoncie widać odrodzenie ruchu, ożywienie działania. Pan oświadcza, nie zaprojektowałem Cię, byś marniał w bezwładności. To nadchodzące wydarzenie zapoczątkuje innowacje, ożywiając Twoje okoliczności. Ujawni transformację nasyconą witalnością, eliminując stagnację. Boski cel dla Ciebie znacznie przewyższa zwykły paraliż. Przyjmij nadzieję i niezachwianą wiarę w rozwijający się Boży plan. Gdy drzwi się otwierają, węzły się rozplątują, a bariery znikają, pamiętaj, że On przewiduje dla Ciebie przeznaczenie wielkości i wspaniałości. Spodziewaj się pozytywnych zmian i możliwości dzięki rozwijającemu się ruchowi, który przybliży Cię do celu i obietnic, które On wplótł w gabelyn Twojego życia. Nie pozwól, aby obecne okoliczności wywołały zniechęcenie, ponieważ to Bóg sprawia, że niemożliwe staje się osiągalne. Jego mistrzostwo przekształca najbardziej uciążliwe próby w olśniewające triumfy. Pamiętaj, że On przewodniczy Królestwu Niewy, niestrudzenie pracując na Twoją korzyść. Przygotuj się na to, że będziesz świadkiem manifestacji Jego mocy i niezachwianej wierności, gdy życie zacznie się budzić i rozwijać przed Tobą. Uznaj, że jest to wspaniały rezultat pracy Wszechmogącego. Napełnij swoje serce radością i dziękczynieniem, ponieważ On pozostaje wierny swojemu przyrzeczeniu, wprowadzając transformującą zmianę w Twoją podróż.
Przyjmij to zbliżające się wydarzenie ze zdecydowaną wiarą. Niech ani strach, ani wątpliwości nie przeszkadzają ci w przyjęciu błogosławieństw, które Bóg skrupulatnie dla ciebie przygotował. Zaufaj Jego przebiegłości i nienagannemu projektowi. On poprowadzi cię do niezbadanego dotąd punktu triumfu, gdzie twoje wizje przewyższą nawet najbardziej zuchwałe wyobrażenia. Pamiętaj, że to nadchodzące wydarzenie jest świadectwem głębokiej Bożej miłości i czujnej troski o ciebie. Jego pragnieniem jest być świadkiem twojego rozkwitu, widzieć, jak się rozwijasz i wypełniasz swój cel. Dlatego podtrzymuj swoją komunię z Nim, nieustannie szukaj Jego obecności i pozwól, aby Jego przewodnictwo oświetliło twoją drogę przez tę transformującą wyprawę. Przyjmij tę proklamację z niezachwianą wiarą i zdecydowaną pewnością. Zadekretuj w swojej egzystencji, że boski ruch Boga zapoczątkowuje to, co bezprecedensowe i niezwykłe. Przygotuj się na bycie naocznym świadkiem cudownych manifestacji Pana, obserwatorem z pierwszej ręki metamorfozy, którą On organizuje na twojej scenie. Raduj się, bo twój Bóg jest zarówno wszechmocny, jak i niezachwiany w wypełnianiu swego przymierza. Przypieczętuj tę afirmację dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć, uznając ją za swoją własną. Wielki projekt podziemnego świata ma datę ważności, bezsilny wobec niezłomnej mocy Wszechmogącego. W tym gobelinie piekielny plan, przeszkoda, zostaje zdemontowany przez boską rękę. Ujawnia mi to objawienie, nakazując jego przekazanie Tobie, wzywając Cię do czujności. Oto cisza się rozpuści, stagnacja ustąpi, a blokady przesuną się na Twoją korzyść. Transformacja jest w toku, zaaranżowana przez moją boską agencję, potwierdza Pan. Szybkie zrozumienie zaświta Ci, szybkie objawienie mojego dzieła oświetli Twoją sferę. Duchowe Królestwo jest kulminacją wcześniejszych wysiłków Boga, gotowych do przejścia w namacalną rzeczywistość. Wydarzenie jest gotowe, aby się rozprzestrzenić, rekalibrując samą tkaninę Twoich okoliczności, powodując odwrócenie, głęboką transformację. Jestem świadkiem metamorfozy zachodzącej pośród Was. Bóg przekazuje, że ta zbliżająca się transformacja, kluczowa zmiana, zmieni bieg Twoich okoliczności, świadczy Pan. Dlatego raduj się w swoim sercu, uwolnij się od cierpienia, ponieważ metamorfoza jest nieuchronna.
Wkrótce rozpocznie się kaskada zdarzeń, długo oczekiwana, z góry zaplanowana przez Boży dekret. Stań więc gotowy, aby objęć tę zbliżającą się falę zmian. Bądź świadkiem, jak budzi się to, co uśpione, jak to, co niespełnione, znajduje owoc. Bóg nakazuje tę proklamację, ogłaszając, że nadchodzi era spełnienia. Amen. Wszechmogący Boże, proszę Cię o przewodnictwo i siłę w tym dniu. Obdarz mnie hartem ducha, abym stawiał czoła wyzwaniom z niezachwianą odwagą, wzmocniony ufnością w Twoją chroniącą miłość. Niech Twoja łaska będzie moim stałym towarzyszem, otaczając każdą chwilę, a spokój Twojej obecności niech nasyci moje serce. Ojcze, ośmiel moją wiarę do rozkwitu i wspieraj intymną więź z Tobą. Obym pławił się w Twojej wspaniałości i uchwycił Twój wzniosły cel, gdy będę poruszał się po życiu z wytrwałością i ufnością w Twoje obietnice. Proszę, wybacz moje poprzednie niedopatrzenie. Jeśli szukasz modlitwy skupionej wokół pojęcia większy bez konkretnego kontekstu, rozważ tę wersję. Boski Stwórco, błagam Cię, abyś obdarzył mnie większym zrozumieniem Twojej bezgranicznej miłości. Obdarz mnie większym spokojem pośród wyzwań i większą radością każdego dnia. Rozpal we mnie głębszą studnię mądrości, prowadząc mnie ku decyzjom, które przybliżają mnie do Twoich objęć. Niech Twoja obecność będzie silniejsza w moim życiu, pielęgnując zwiększoną bliskość z Tobą. Amen.